No hej, hej, kraina wygasłych wulkanów. Ruiny wioski Kamienica. I tutaj właśnie, chodź, chodź tutaj do tej piwnicy. I to są ruiny starego młyna, zaznaczone na OpenStreetMaps. Akurat mój cel to był wąwóz, taki mniej uczęszczany, ale przy, przy okazji taka przygoda. O, proszę bardzo, piwniczka i wysypisko śmieci, jak najbardziej współczesne w środku. Gdzie ze wsi chyba tu naprawdę tutaj dojść i te śmieci wyrzucić, to trzeba być jakimś kamikadze po prostu. No, trzeba mieć zdolność, żeby tu przyjść i śmieci powyrzucać plastikowe. Zwłaszcza że w miastach naokoło są śmieci za darmo odbierane tego typu. Zupełnie za darmo, nie, nie trzeba się spinać z ich odbiorem. Bogate dosyć są regiony tutaj dolnośląskie i nie ma, nie ma potrzeby wyrzucania tych śmieci. Żadnej potrzeby. No ale ktoś wpierdzielił kupę plastików w taką piwniczkę średniowieczną. Popatrzmy tu. O, piwnica niezła. Można naprawdę zrobić biwak prepersa tu w środku. Takie sklepienia łukowe z bazaltu się trzymają raczej. Ewentualnie ten front był. O ten front bym się obawiał, który się osypuje, ale tam dalej to spokojnie można by nawet zrobić nocleg zimą. Także tak to wygląda. I jeszcze tam, tam są jakieś bajazy młynowe. To są ruiny starego młyna. Materiał to jest bazalt, czyli zastygnięta lawa. Twardy, twardy materiał budowlany, bardzo trwały. Tego to nawet za średniowiecza jeszcze. O, patrzcie, jakie jazy. Zobacz, jakie tu. Ktoś tu chodził. Widzę. Jakiś urbeksowcy zwiedzali tu te ruiny. To ewidentnie kładka. Miejsce na koło młyn, młyńskie, taki jaz kamienny, bazaltowy. No. Ciekawe ruiny. Są na OpenStreetMapsie oznaczone. To jest okolica rezerwatu Grobla. Wulkany dolnośląskie, ten rejon. Dobra, starczy tego młyna, a my tam będziemy szli odnogą wąwozu w nieznane na razie.